Moim zdaniem bardzo ważną rzeczą jest wiedza o tym, co zrobić, żeby zapobiegać powstawaniu bolesnych doświadczeń, gdyż te doświadczenia trudno jest później usunąć, może nie trudno, ale i lepiej jest zapobiegać ich powstawaniu, gdyż są osoby, którym nie można usunąć bolesnych doświadczeń. Podstawową rzeczą jest to, że dzieciom, które nie znają języka, nie można usuwać bolesnych doświadczeń. I nie będzie można, chyba że ktoś w przyszłości wymyśli sposób, czy wynajdzie sposób na to, żeby usuwać bolesne doświadczenia bez wykorzystania języka, bez wykorzystania słów. Ale na razie się to nie zmieni, że nie można usuwać bolesnych doświadczeń dzieciom, kiedy dzieci jeszcze są zbyt małe, żeby prawidłowo mówić, tak żeby ich zrozumiano. Również przypuszcza się, że dzieci poniżej 8 roku życia trudno jest przeprowadzać na nich tą terapię. Z tego powodu, gdyż musi być świadoma osoba, na której jest przeprowadzana terapia. A dzieci są jeszcze mniej świadome, mogą nie zrozumieć tej wiedzy o bolesnych doświadczeniach i przez to właśnie nie przeprowadza się tej terapii na dzieciach młodszych niż 8 rok życia, gdyż najzwyczajniej mogą tego nie zrozumieć. A człowiek w czasie tej terapii musi mieć kontrolę nad sobą, musi być świadomy. To nie może być jak hipnoza. Ale niestety bolesne doświadczenia są przyczyną wielu chorób. Większość dzieci, które umiera w wieku pierwszego roku życia, to są dzieci, które mają choroby spowodowane przez dolegliwości umysłowe. Wiele dzieci ma tu choroby spowodowane przez bolesne doświadczenia, spowodowane przez choroby, które są z kolei spowodowane przez bolesne doświadczenia, przez choroby ciała o podłożu umysłowym.
I niestety tu jest pewien problem. Bardzo małych dzieci nie można przeprowadzać na nich terapii, a przecież taką terapię już przeprowadzając, trzeba to zrobić często, żeby usunąć chorobę. Często można dziecku uratować życie, jak ma poważną chorobę w wieku pierwszego roku życia. Ma poważną chorobę i jedyny sposób, żeby dało się ją usunąć, to usunięcie bolesnych doświadczeń. Ale nie da się ich usunąć jeszcze w tym wieku, więc trzeba unikać, żeby one powstawały. Chociaż jest jeszcze jeden sposób. Można unikać, żeby one się aktywowały, albo unikać tego, żeby one się włączyły. Jeśli bolesne doświadczenia się nie włączą i dzięki tej technologii zapobiegnie się włączeniu bolesnych doświadczeń, to te doświadczenia nie mają żadnej mocy i dzięki temu można zapobiec działaniu tych doświadczeń. Można również bezpośrednio zapobiegać samemu powstawaniu tych bolesnych doświadczeń. Daje tu również dużo nam wiedza na temat właściwości bolesnych doświadczeń. Bolesne doświadczenie innemu doświadczeniowi nierówne. Każde takie doświadczenie jest inne. Co sprawia, że bolesne doświadczenie jest gorsze, a co lżejsze? Pierwsza rzecz to to, że w bolesnych doświadczeniach może występować emocje. I czym gorsza emocja w tym doświadczeniu, tym gorsze doświadczenie. Kiedy w doświadczeniu jest stan całkowitej obojętności, to doświadczenie jest najgorsze. To jest pierwszy czynnik, który decyduje o tym, jak ważne są te doświadczenia, czyli jak szkodliwe, jak złe. Jak złe w najczystszej postaci, bo zło to coś, co przeciwdziała przeżyciu. To jest przeciwność przeżycia. Dlatego właśnie tu można powiedzieć, że one są złe i to jak bardzo są złe, zależy jeszcze od drugiego czynnika. Od tego, jak silne jest polecenie w tym doświadczeniu. Ile tam jest doświadczeń.
Niektóre doświadczenia nie są, niektóre polecenia nie są tak szkodliwe jak inne. Niektóre polecenia sprawiają, że zachowanie człowieka jest mniej nieracjonalne i to decyduje właśnie te polecenia. Słowa zawarte w bolesnym doświadczeniu są bardziej szkodliwe niż działania. Słuch jest bardziej szkodliwy niż wzrok w tym doświadczeniu. A słowa są bardziej szkodliwe niż przypadkowe dźwięki. Wyjaśnię również, jak można tą wiedzę zastosować w praktyce, żeby zapobiegać powstawaniu bolesnych doświadczeń. I zapobiegać. To się nazywa profilaktyką. Dzięki tej wiedzy można na wiele sposobów zapobiegać ich działaniu. Można zapobiec wielu chorobom u dzieci, a dzięki temu dzieci będą bardziej zdrowe dorastały. Każde takie doświadczenie sprawia, że dziecko jest mniej zdrowe. Pierwsze metody oczywiście dotyczą poleceń. Jeśli ktoś się zrani, trzeba nie panikować. Panika w czasie, gdy ktoś jest ranny, sprawia, że może tu powstać bolesne doświadczenie, takie, które jest wyjątkowo nieracjonalne. Właśnie przez to, że panikujesz w trakcie, gdy komuś dzieje się krzywda. Ponadto, nawet jeśli to by nie spowodowało powstania nowego doświadczenia, to może to spowodować włączenie się starego doświadczenia. I to jest pierwsza metoda. Również jak się dziecko rodzi, trzeba unikać mówienia słów poleceń, gdyż zawsze poród dla dziecka jest rzeczą stresującą. W łonie matki ma ciepło, a tak to idzie w nieznane. Ale to doświadczenie będzie jeszcze bardziej szkodliwe, jak lekarze, czy matka, czy ktokolwiek inny przy porodzie będzie panikować.
Również kolejna rzecz dotyczy kobiet w ciąży. Jak kobieta w ciąży ma bolesne doświadczenie, to od razu to doświadczenie ma osoba, która jest w brzuchu mamy. Ma płód, ma wtedy bolesne doświadczenie. Dlatego specjalną uważnością trzeba uważać na osoby w ciąży, gdyż w matkach leży przyszłość naszej cywilizacji, nie tylko dzieci, ale też to, czy dzieci będą miały bolesne doświadczenia, czy będą bardziej zdrowe umysłowo, a każde dziecko w przyszłości będzie dorosłe. Również decyduje to o tym, czy taka osoba będzie zdrowa umysłowo. Dlatego właśnie jak się matka w ciąży przewróci, trzeba nie mówić nic, żadnych rzeczy, które mogą być poleceniami, rozkazami w bolesnym doświadczeniu. Trzeba nie panikować, pomóc takiej osobie, oczywiście, ale bez zbytniej paniki, okazywania współczucia ani lamentacji. I na tym polega głównie ten temat. Jeszcze są przypadki, żeby uważać na dzieci, które są małe. Dzieci małe, noworodki również są podatne na takie bolesne doświadczenia. Jeśli takie dziecko się zrani, trzeba również nie panikować, cokolwiek by tu wystąpiło. Często można zapobiegać włączaniu się tych doświadczeń. Potencjał tego jest duży, dotyczy to każdego obszaru życia. Dzięki temu społeczeństwo może być zdrowsze. Kolejną rzeczą jest to, że najlepsze dla dziecka jest to, kiedy matka będzie w stanie, kiedy nie ma żadnych bolesnych doświadczeń, gdyż dzięki temu Że nie będzie miała żadnych nieprawidłowości umysłowych, to nie będzie przekazywała tych właściwości, tych nieracjonalności dziecku, gdyż te nieracjonalności się przekazuje. Kolejna sprawa to to, żeby nigdy starać się w czasie całej tej aktywacji nie robić czegoś takiego, że można przenieść taką osobę do innego środowiska, takie działanie tymczasowe. Można przenieść do innego środowiska i dzięki temu nie będzie się aktywować to bolesne doświadczenie. Jeśli osoba jest w jakimś stanie choroby i wiedzę o tym mogą korzystać lekarze albo osoby, które opiekują się osobami chorymi, gdyż takie bolesne doświadczenie może się włączyć nawet w chwili płytkiej nieprzytomności, nawet w chwili małej nieświadomości, kiedy jest tylko mała choroba, która jednak obniża świadomość.